Siema, jestem B G, jesteśmy na Scootcampie, a to oznacza, że zagramy Game of Scoota Kadra versus Obozowicze. Jesteśmy na pierwszym turnusie i skład tym razem będzie przepotężny, a to, że jesteśmy na Scootcampie, oznacza również, że mamy najlepszą publiczność, więc zróbcie hałas! I teraz przejdziemy sobie do przedstawienia składu, więc tutaj obozowiczów reprezentuje Kuba, Tomek i Ochizi.
Cześć. Yo. Dzień dobry.
Natomiast kadrę Michał, Szczawik i Krzysiu.
Ale wejście.
Krzysia na pewno kojarzycie z poprzednich gier. Był po stronie obozowiczów, teraz role się odwróciły. Krzysiu jest świeżakiem w kadrze <laughs> w tym roku. Sędziować będzie Kornelia. Jak również komentować, ja zajmę się nagrywaniem. Chciałbym na wstępie, obiecałem, że to zrobię, więc to robię, pozdrowić Mateusza, to jest nasz tutaj kolega obozowy, jeden z obozowiczów, który pierwszego dnia na pierwszej sesji się troszeczkę uszkodził, więc Mateusz, pozdrawiamy cię serdecznie. A teraz przechodzimy do Game of Scoota.
Jeszcze chwila, dawajcie, uwaga. Zrobimy oklaski dla Mateusza, żeby go wesprzeć, możliwe, że będzie miał operację, więc uwaga. Uwaga, brawa dla Mateusza!
Pozdro Mati.
Okej, więc teraz tak, szybkie zasady. Nie gryziemy, nie kopiemy i tak dalej. To dla Ochiziego zasada przede wszystkim. Nie no, żartuję, żartuję, tak? E, więc tak, mamy jedną próbę na zadawanie, dwie próby na powtórzenie, jeden rebay na team i zawsze ostatnia litera ma jedną dodatkową próbę. E, co jest oczywiste, zasady wszystkim dobrze znane. Więc teraz, nie wiem, ustalcie sobie, czy najstarszy, czy najmłodszy gra papier, kamień, nożyce.
Trzy po trzy?
Czyli zaczynają obozowicze.
To ja bym zadał z tego takiego kickerka full heel rewind. Z tego tutaj o.
Robione! Bardzo ładnie. Teraz pora na kadrę. Szczawik podchodzi pierwszy chyba. Zgadza się. Dawaj, dawaj!
Kto wygra? A kto jest za kadrą? Yo!
Bierzemy na to Ribeya. Tak? Bo ja tego
Bierzemy Ribeya!
Dawaj, zładujesz to.
Wierzymy w ciebie, Szczawik, zrobisz to.
Wow! jeden zero.
Niestety jeden zero dla obozowiczów.
Było i tak blisko, pierwszy raz to w życiu próbowałem w ogóle.
Co zadaję teraz?
Michel, dawaj.
Michel.
Co zadajesz?
Eee, no standardowo zadaję backside nose blunta na wercie.
Siema!
Wow!
Okej, dobra, dobra, dobra.
Yo!
Kocham go, to jest mój ziomek! Szczerze nie, nie jeździłem na tym wercie jeszcze ani raz. Nie robiłem żadnych disasterów, a taki blancik wtedy idealny tak. Tak. Tak wpłynęłem w to, tak, Jak masełko.
Tak? No i dobrze.
No.
Płynąłem.
Dobra, przepraszam, jestem z Nowego Sącza. Nie, nie.
Dobra, kto zadaje?
Dobra, no to ja zadaję tak. Barmanu, Phil Smith, Whip Bar.
Ja widziałam, robi to z pierwszej.
Nie wiem, co powiedzieć.
Robi bri jakieś?
O nie.
Nie.
Wow! Tomek! O, ale to jest potężne.
Ej, zrobisz to Szczawik?
Dawajcie, pomóż mi ktoś się przesunąć, bo nie mam jak na razie.
Zrobisz to?
Mogę spróbować.
Bo tu jest jego backside, dlatego trzeba przesunąć.
Dawaj, Szczawik!
Fajne laczki na drzewie wiszą. Ajajaj.
Jest dwa zero dla obozowiczów.
dwa zero.
Dobra.
I pora na Szczawika.
Na mnie. Dobra. Hila do frontboarda tylko.
Jo!
Bardzo ładnie.
Nie, ja tego nie zrobię. Ja tego nie zrobię, ja na mojej rurce ledwo to robię. Nie zrobię tego.
Dobra, to ja też nie ma czym tego i są...
Wracamy, comeback!
Nie robi.
No nie robi, dobra, Uwaga.
Wracamy.
Uwaga, obozowicze nie powtarzają. Jest dwa jeden. I pora na naszego Kubę.
A jak? We got this.
Dobrze.
Kuba, co zadajesz?
Dobrze.
Ja zadaję dwa whipy i one kickless na Ezi.
Uwaga, dwa whipy, rewind kickless na Rezi od Kuby.
Ani rewind, ani kickless. W sensie no, tylko ja to będę próbował, no.
Krzysiu walczy. Dawaj, Krzysiu.
Straight out of Szczecin.
Ajajaj, jeszcze jedna próba, dawaj Krzysiu.
Wow! Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców! Pozdrawiam mojego
Dobra, Krzysiek! Ajajaj, to chyba stres, ale pora na Krzysia! Krzysiu, co zadajesz?
Ja zadaję dwieście siedemdziesiąt nad z barem, nad tym hipem.
Jo. Jaki jest wynik? Kto wie?
Uwaga, Krzysiu zadaje dwieście siedemdziesiąt z barem nad hipem.
Wow!
Dzięki.
Pro, to jest pro.
A ja myślałem, że a ja tak jak on. To jest ogromne. We, nie wiem. Nie, ja spasuję chyba.
Ja na alley-oopach nie umiem latać.
Ja spasuję, bo jak ja lecę w coping nogą, to jeszcze jest alley-oop, a tego na disco normalnie nigdy.
O co chodzi?
Ja, jakby to było bez bara, to ja bym mógł spróbować.
Bez bara też bym spróbował, ale z barem pasujemy.
Poddajecie się?
Ja ogólnie mogę spróbować to skoczyć i zobaczyć jak, jak, to, jak, jak to się lata, nie?
ja
Ale najpierw spróbuję sobie skoczyć w ogóle tak normalnie.
Dobra, to ja
Mogę, mogę spróbować?
No to już jako próba oczywiście.
Gramy. No oczywiście, że jako próba. Na razie niestety wynik jest trzy jeden dla obozowiczów, ale myślę, że będzie dobrze.
Nie ma szans, nie, nie,
Nie ma szans.
Uwaga,
Ja tego nie przelecę, nie ma szans.
I zadają obozowicze aktualnie.
Ja, ja, tak? To ja, ja zadaję e, na tym mureczku frontside fibla do siedem dwa. Tu, o.
Frontside feeble siedem dwa, Ocizi!
O kurde.
Ja cię kręcę.
Ja w sumie z obrotami... Ale bez przesady... A siedem, to ile było? A to jest...
siedem dwa.
A U T D na którą?
Co? Nie. Firmóweczka. Firmóweczka, firmóweczka.
Co?
Może być do dwóch, mówiłem, że do trzech będzie, może być do dwóch. Mi to pasuje.
Powiem tak, jest trudno, ale da się przetrwać.
To jest zwykły...
Myślicie, że wygracie?
Zwykły fibel do...
Nie, frontside feeble siedem dwa.
Respektujemy
Tak jakbyś robił frontside feeble do trzy sześć, tylko dokładasz drugie trzy sześć.
Dawaj! Tylko pion trzymaj, stary, jest git.
Jakby ja, ja nie czuję, nie czuję w ogóle, co się dzieje ze mną w powietrzu, bo ja...
Ale ej, szanuję. Szczerze, bo to jest trudny trik do utrzymania w powietrzu.
Tak, no.
Bardzo. Ale, ale blisko.
Taka rotacja w ogóle co jest?
Kleiłbyś to normalnie.
No.
Spróbuj sobie to po skucie. Normalnie to walniesz.
No spróbuję. Ale stary, ja się kręcę, ja widzę tylko takie wiry.
No, tak jest. Ja się przyzwyczaiłem.
Uwaga, aktualny wynik cztery dwa i teraz Michel zadaje.
Zdaję whipa do frontboarda w dół.
Yo!
Nie chcę się zabić, ale...
Zabijaj się.
No dobra, no.
Próbuję.
Mogą mi podobę klipa zrobić.
Nie, na razie się chciałem wkleić. Co tu się dzieje w ogóle? Ja nie mam pytań! To jest... To jest gra! Nie spodziewałem się tego zdania.
cztery dwa dla nas.
Ale nie, myślałem...
Wynik cztery dwa i pora na obozowiczów.
Tak wolno, stary,
Tak, no bo chciałem
Dobra, no to ja zadaję bar feeble do front pięć cztery. Nie, bez bara, bez bara.
Uwaga! Niestety nie udało się i teraz pora na kadrę.
Michel tutaj, Michel zabawia.
Ostatnia szansa będzie we mnie i tego parkowca.
Szabik teraz. Szabik! Co zadajesz? Heel front flip! Oj, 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 oj.
O kurde!
Całe plecy.
Tak, myślałem, że ten.
Musisz teraz.
Guzik, dawaj.
Musisz.
Zadałem fast plant front flipa.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Dawaj!
Umiem to. O co chodzi?
Bo on to umie, a oni myślą, że on tego nie umie.
A. Jak nisko był!
Dotknął kaskiem!
Ej stary, zobaczysz na nagraniu.
Ja, wiem.
ja nie wiem, czy ty nie szurnąłeś kaskiem przypadkiem.
Nie wiem, ale tak szczerze, to za nisko robię tutaj fast planta po prostu.
Ma jeszcze dwie próby!
Chłopaki.
Ojej, oj.
Dawaj, dawaj, jeszcze jedna próba!
Szybsza rota. Musi być szybsza rota.
Co, mam jechać dalej?
<laughs> Dawaj, zabawiaj ich.
Krzyk odpoczywa.
Pozdrawiam!
Dali radę! Dali! Yeah!
Po szybkiej, ale bardzo emocjonującej grze, angażującej, jak widzicie, wszystkich obozowiczów. Bo publiczność mamy najlepszą, jak już powiedziałem na samym wstępie. Gra kończy się wynikiem pięć do dwóch dla obozowiczów. Na turnusie drugim również będziemy grali tego Game of Scoota, więc czekajcie na kolejny odcinek w sierpniu. Tymczasem żegnam się z wami, wy się Dobra, <laughs> na razie. Bohater. <laughs>